Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie. Ogólnie dzisiaj taki troszeczkę odcinek nagrywany w utrudnionych warunkach. Czekajcie, musimy sobie znaleźć trawę, z tego co pamiętam. Czegoś mi brakowało do rozpalenia ogniska. Dokładnie trawy nam brakuje. Musimy szybko tam pobiec i przepalić. Widzę, że mamy 7 jagód. Całkowicie o tym zapomniałem, że mamy taką, wiecie, kryzysową sytuację tutaj. I tak się przyznam, że odpaliłem sobie tą grę i chwilę stałem w miejscu zamiast od razu biec, bo nagrywam to na następny dzień i już nie pamiętałem, co się działo niestety. Dobra, widzę, że dzisiaj, czy na tym odcinku już będziemy mieli zimę. Uda nam się do niej wytrzymać, więc dosyć chyba fajnie. Czekajcie, odsunę sobie lekko mikrofon. Tutaj już, kurde, pobiegnijmy sobie do góry po tą trawę. Mamy 12 głodu tylko. 11 i zaraz nam życie zacznie spadać. Niestety, jak nam się skończy. Ciekawe, czy daleko jest jeszcze do tej trawy tutaj, która była na mapie. Kurde, ominąłem ją. Nie, dobra, tutaj jest. Widzę ją. To stawiamy sobie ognisko i ogarniamy. Utrudnione mamy warunki dzisiaj. Dlatego, że przed chwilą sobie przed odcinkiem stwierdziłem, że zjem sobie płatki. No i to był taki 500 IQ pomysł, tylko że w tym opakowaniu akurat od mleka było tak jakby, to powiedzieć, czekajcie, bo ten kabel mi się strasznie tutaj plącze od słuchawek. Taki jakby coś, co trzeba pociągnąć, no i to się odrywa, no i wtedy się otwiera dopiero. No i ja to za to pociągnąłem, no i mi się rozlało mleko na podkładkę, no i zanim bym to wytarł, to i tak to by wsiąknęło, no i stwierdziłem, że 500 IQ pomysł, to zalanie tego wodą, żeby mi później nie śmierdziało. No i zalałem to wodą <laughs> i teraz mam całe biurko mokre, w sensie całą podkładkę, więc ona będzie sobie powoli schła, mam nadzieję, że nie będzie mi to przeszkadzać w grze, no bo troszeczkę akurat myszkę mam na suchej części, ale rękę trzymam na mokrej i tak jakby ta myszka jest na krawędzi tej suchej mokrej, a klawiatura jest na mokrej, no ale trudno. Nic z tym nie zrobimy. Tutaj mamy dziurę, nie będziemy w nią wchodzić. Pójdziemy sobie poniszczyć te kamienie. Jeszcze jeden dzień i mamy zimę, więc hardcore totalny. Dobra, wiecie co? Może nie będę tak ryzykował i nie będę tutaj zostawał i kopał tego kamienia, dlatego że ja nie mam wystarczająco trawy na pochodnie, a jedna pochodnia mi na noc na pewno nie wystarczy, więc fajnie by było już zacząć chyba stąd wracać. Chociaż ja nie jestem pewien, czy tutaj przyszedłem tylko po kamienie, czy po coś jeszcze. Na pewno po coś jeszcze tutaj przyszedłem, nie ma szans, że tylko po to. Więc aha, chyba chciałem sobie te ule zniszczyć, ale nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł. Nie no, myślę, że nie będę tego robił. Tylko zaczniemy sobie wracać w stronę naszej bazy. No tak, dokładnie, nie będziemy stąd nic brali, już trudno, przebiegniemy się w tamtą stronę, chyba że zniszczymy jeden ul i nazbieramy 5 pszczół. Nie no, te pszczoły są nam całkowicie niepotrzebne. Zaraz będzie zima, to one i tak nie będą działały w zimę. To by było mega głupie, jakby pszczoły na przykład mogły działać w tę zimę.
Nie wiedziałem, że taka zwykła pszczoła może żądlić, to dosyć ciekawa sprawa, bo przez cały czas wydawało mi się, że żądlić mogą tylko te takie czerwone. Dobra, mamy 4 pszczoły, ogólnie je sobie zabijemy. Dostaliśmy 4 żądła i 1 miód. Miód sobie zatrzymamy, z żądłami na razie nic nie będziemy robić. Wow, strasznie szybko się nam używa ta łapka, znaczy ta siatka na owady. Bo ja mówiłem cały czas, że to jest siatka na robaki, ale to mega głupio brzmi, więc siatka na owady, powiedzmy. Tutaj ciekawe, co jest w dół, możemy sobie pobiec, myślę, na spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Chociaż no z tym jedzeniem to jest totalna tragedia. Myślę, że najlepszym źródłem naszego jedzenia będzie... Czekajcie, tak patrzę na tą mapę. Najlepszym źródłem jedzenia będzie zabijanie tych świnek tam obok nas. I w sumie pewnie całą zimę będziemy się skupiali na tym, żeby z nimi walczyć. Chociaż myślę, że... A nie, no nie wiem, zastanawiam się, czy jednego dnia uda mi się pozabijać przynajmniej 3, bo to jest taki minimum, które musimy osiągnąć, żeby przetrwać w ogóle. Tylko głupio by było, gdybym przez całą zimę męczył się z tymi... Przez 20 dni całe w Don't Starve męczył się tylko z świnkami i ubijaniem ich. Nie, to by całkowicie nie miało sensu, żebym to nagrywał. No nie wiem, na początku tak na pewno musimy zrobić. Później jak zrobimy sobie zapas jedzonka, to wtedy będziemy mogli pomyśleć o czymś innym, żeby skądś inny, z jakiegoś innego źródła brać jedzenie. Bo zresztą zobaczymy, co zima nam zaoferuje. W ogóle podczas zimy fajnie by było, jakbyśmy poszli zdobyć kieł. Tylko że z tego co pamiętam, to ja igla jeszcze tutaj nie odkryłem. Nawet jak sobie spojrzymy na mapę, to z żadnej strony tutaj igla nie widać. Noc się robi, co nie? Wieczór dopiero, okej. No jak sobie popatrzymy, to nigdzie tutaj igla nie ma niestety. Więc troszeczkę kiepsko, bo jednak chciałbym dopaść naszego oponenta, jakim jest chyba, nie wiem w sumie co to może być, z takimi długimi zębami, jakiś mors czy coś takiego. Więc fajnie by było morsa dopaść, ale raczej nam się to nie uda. Tutaj mamy pająka. Dojedziemy go sobie. Mam już 5 tych spidergladów, które nas uleczą za jakieś 40 zdrowia, dosyć sporo, tym bardziej, że mamy full HP. W ogóle idę dobrze? Idę dobrze chyba, co nie? Nie ominąłem naszej bazy. Nie, dobra, ona jest dopiero tutaj. Więc na spokojnie mogę sobie iść w tamtą stronę. I z tym jedzeniem będzie straszny problem w tą zimę. Ja nie wiem, czy jestem odpowiednio przygotowany, aby na pewno. I jakbym miał strzelać, to do 10 dnia noc będzie nam się tak jakby cały czas wydłużać, a po 10 dniu będzie nam się skracać. Chyba że teraz będzie ten ostateczny czas, kiedy Tak jakby noc będzie najdłuższa, teraz jak będziemy wchodzili w tą zimę, a później tylko nam się będzie skracać podczas zimy. Zobaczymy zresztą, jak to będzie z tym dniem. Ja nie ogarniam, trochę głupoty gadałem i pewnie namieszałem, ciężko to jest ogólnie wytłumaczyć, więc mniejsza. Tego nie możemy przepalić, więc możemy sobie w sumie zjeść. Sobie to mogliśmy to sobie zostawić, bo to jest dosyć dobre pożywienie na zimę. Fakt faktem daje nam tylko 9 zdrowia, ale i tak by mogło się po coś nam przydać. Tutaj jest pusto, niestety. W ogóle sprawdzę, czy się odcinek nagrywa, bo jestem ciekaw. Skype'a w ogóle mam. Wow, co tu się zadziało? Nie nagrywa się. Nie no, nagrywa się. Znowu popatrzyłem na live, że jest 0-0 i już tak sobie pomyślałem, to było takie, nie nagrywa się. I to tak naprawdę nie zabrzmiało, jakbym był jakoś tak mega załamany i zdziwiony, ale w głębi duszy byłem załamany i zdziwiony. Dobra, gituwa. Nie wiem, dlaczego mi się Skype w tle odpalił, w ogóle nie wiem, dlaczego mam Skype'a na tym kompie, skoro go nigdy nie używałem ani nie ściągałem, ale pewnie był od początku. Jakbym miał zgadywać. To co, wbijamy sobie, wracamy do naszej bazy. Tutaj mamy troszeczkę patyków. Tutaj mięso nam się suszy. Na razie nie będziemy go ruszać, myślę. Nie ma co. Zatrzymamy się tutaj, noc się już robi. Więc rozpalimy sobie ognisko nawet z trzech, dlatego że ta noc jest o wiele dłuższa od tych, co zawsze były poprzednio. Ten nasz hambat za niedługo będzie słabszy od naszej włóczni. Ile ona bije? 34, no jeszcze trochę. Wiecie, jaki powinien chyba być nasz sposób na sukces? Chyba odkryłem dosyć fajny sposób, jak będę sobie załatwiał. Będę zabijał pająki. Tutaj niestety ich nie ma za dużo. Tutaj jest ich dosyć sporo. Więc będę zabijał te pająki i będę zamieniał świnki w te takie lepsze, bo z nich dropię o wiele więcej wszystkiego. No i z tych świnek będę dropił mięso. Z jednej takiej świnki dropi nam dwa mięsa, czyli jakieś 50 jedzenia, co by oznaczało, że to mięso, które tutaj mamy, z tym, które będziemy codziennie po dwa dropić, starczyłoby nam na 7 dni. No nie jest to najlepsza opcja, ale trzymajmy kciuki, że nam starczy. Ciekawe, czy ryby można jakieś ciekawe łowić, czy coś takiego. Bo jestem ciekaw, w sumie nigdy tego nie robiłem. Zrobimy sobie prawdopodobnie teraz krokpota, dokładnie tak. Tego krokpota myślę, że sobie zrobimy gdzieś tutaj. O, tutaj w ogóle mamy mandarinian owoc, znaczy co? To jest mandarinian czy mandragor? Czemu on jest przytyrany i nie mogę go zabić? I co, on za nami teraz tak będzie biegał? Może mogę go w siatkę złapać?
Nie mogę tego zrobić. Nie wiem w ogóle, dlaczego go podnosiłem. Zawsze normalnie się go podnosiło. Troszkę denerwujące jest strasznie. Ale nie mogę go zaatakować, a nic mu nie mogę zrobić. No to nie wiem. Chciałem go złapać, bo z niego możemy zrobić potrawę, która nam regeneruje praktycznie całe nasze jedzenie. No ale nic, trudno. Tutaj widzę, że mięso już nam usycha, znaczy no psuje się. Ile zostało czasu? Okej, musieliśmy je wyciągnąć, żeby się popsuło całkiem. Dobra, rozumiem wszystko. To co, bierzemy sobie to i mamy ostatni dzień przed zimą. No co, niestety, trudno się mówi. Musimy się przejść prawdopodobnie do pająków, żeby je wyjaśnić. I żeby tą świnkę zaraz zamienić w potwora. Znaczy no nie tą, niekoniecznie tą, ta jest najbliżej, to pewnie do tej przyjdziemy. Więc co, zaczynamy sobie od tego, że idziemy wyjaśniać sobie te pająki. Mam nadzieję, że te żółte na mnie, znaczy te złote na mnie nie wlecą, bo jak widzicie, z moją bronią, <laughs> co ja gadam, czemu się tak strasznie <laughs> zakręciłem? Tak dosyć dużo słów przekręciłem pod rząd. Chciałem powiedzieć, że z moją zbrojką jest dosyć ciężko. Trzeciopoziomowe to już są. Powaliło. Wow. Okej, i przyszły złote. I tu takie jakieś większe złote, albo nie? Nie wiem, ale zazwyczaj było ich o wiele mniej. Idą do nas 4 złote, gdzie zazwyczaj były 2 czy coś takiego. Dobra, znowu idą te złote. Z tymi złotymi nie chcemy się bić, no bo przed nimi nie da się zrobić w żaden sposób uniku. Niestety, dobra. Wiecie co? Może jednak będzie lepiej, jak sobie po prostu pójdę bić się ze świnkami. Nie będę skupiał się na zdobywaniu tego mięsa z pająków. No, muszę zabić 4 pająki po to, żeby... 4 pająki po to, żeby zdobyć 2 mięsa. Nie wiem, czy to jest opłacalny deal. Potrzebuję to i potrzebuję to. I log tree mamy. I czego mi brakuje? Potrzebuję jeszcze kupy, dobra. Rozumiem. Więc musimy się przejść. W ogóle mamy tutaj zbrojkę, 23% zużycia ma. Dziwne. Tutaj mamy berry busze, takie jeszcze, wiecie, niezebrane, więc fajnie. One nam się może do czegoś przydadzą. O, tutaj mamy w ogóle ten owoc. Może w dzień się go da tylko zebrać, wieczorem się nie dało. No nie wiem, możemy spróbować. Okej. Udało nam się go zebrać. Z tego co widzę, to on się nie psuje. Jak widzicie, taki po prostu daje nam 75 głodu i 60 życia. To jest mega dużo, ale z tego co wiem, to jeżeli wrzucę go do crockpota z 4 patykami, to będziemy mieli potrawę, która regeneruje nam pewnie całe jedzenie. Troszeczkę sanity i troszeczkę życia. Zresztą zobaczymy, bo nie jestem pewien, czy dobrze to zapamiętałem. Jeżeli nie, to poza odcinkiem sprawdzę na wiki, jak się kraftuje ten owoc. No bo jestem pewien, że da się go wykraftować, ale jak to już nie pamiętam. Dobra, podchodzimy sobie tutaj do bawołów. Naszym celem jest zebranie 5 kup, żebyśmy mogli sobie te grzyby posadzić. Pierwszy, nie, drugi raz będę miał farmę grzybów, ale prawdopodobnie pierwszy raz będę miał taką farmę grzybów, że wiecie, że podniosę z niej coś, bo tak to wcześniej posadziłem grzyby, ale no nic z niej nie wyciągnąłem. Okej, dobra, mamy 5 kup. Powinno nam starczyć. I co, wracamy sobie teraz do naszej bazy, zrobić pierwszą farmę z grzybami. Kurde, zima. Zaraz, troszeczkę się tego boję, obawiam się. Jak zmienią nam się pory, w sensie, że wieczór, noc i w ogóle, bo obawiam się, że ta noc będzie dla nas za długa. No ale nie wiem, zobaczymy. Zetniemy sobie tutaj drzewo. Widzę, że żaden drzewiec nas nie chce dojechać, całe szczęście. O, tego to już nie chciałem niszczyć. Ale spoko, dostaniemy dzięki temu jeden drewna. Więc mamy troszeczkę drewna, żeby sobie napalić w naszym kominku. Sanity nam spada. Nie wiem, jestem pewien, czy podczas zimy będę miał wystarczająco jedzenia, żeby się przespać w naszym namiocie. No bo no, mam wrażenie, że z jedzeniem to ja nie jestem najlepiej przygotowany. No ale trudno, zresztą zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. To co, kraftujemy sobie mushroom planter. I gdzie ja chcę sobie go posadzić? Tak się zastanawiam, gdzie będzie najlepsze miejsce. Ale może jak tutaj sobie rządek zrobię, albo dwa rządki, to będzie kozacko. Dobra, postawmy sobie go tutaj. Wiem, że teraz to wygląda, jakbym posadził go tak na odwal się na środku, ale wcale tak nie jest. Dobra, mamy dwa grzyby, niech one sobie tam rosną. Prawdopodobnie nie muszę tego nawozić ani nic. Nie wiem w sumie. O! Jest wieczór i ona będzie nam tutaj skakać. Okej, czyli tylko wieczorem możemy złapać. Fajnie, że mamy dwie takie owoce. Dwa, no dokładnie. Nie mamy patyków przy sobie, co? Przecież mieliśmy już 40 ich. Ich nie widzę, prawda? Niemożliwe, że mi wszystkie znikły. Nie, ona teraz będzie cały czas tutaj siedzieć i nas denerwować. Najgorzej. Kurde. Usmażymy za karę twojego ziomeczka. I sprawdzimy przy okazji, czy na pewno tak się to robiło. Mandrake soup. Dobra, tylko pytanie, czy ja chcę teraz to skraftować, bo to pewnie będzie miało jakiś tam, wiecie, czas przydatności, a ten sam owoc w sobie nie ma żadnego czasu przydatności, więc ja sobie go może zostawię w skrzynce, niech sobie tutaj leży.
Nie, no tutaj będzie cały wieczór z nami siedział i będzie nas denerwować teraz. Lamus głupi. No nic z nim nie zrobimy, no trudno. Będzie musiał tutaj być. No ja tak patrzę, co ja mogę tutaj sobie ciekawego skraftować, ale no nie mam żadnego pomysłu. Czekamy sobie na wieczór. I teraz powinna być już zima. Chyba. Zresztą zobaczymy. Ale ty jesteś denerwującym frajerem. Ja nie rozumiem całkowicie, dlaczego twórcy gry wymyślają tak irytujące rzeczy. To jest mega takich irytujących rzeczy i to akurat ta sikiera na przykład, która wydaje takie dziwne dźwięki, albo taki owoc, no nie wiem, może to był plan na zrobienie dobrej gry czy coś. No i widzę, że zegar już wchodzi na zimę powoli. Z tego co wiem, to wszystkie pory trwają 20 dni, więc po tym dniu powinna się zrobić zima. Ale czy tak będzie, to zobaczymy. Niestety, tak jak już mówiłem, nie znalazłem igla w żadnym miejscu. Sorry za te dźwięki, on później przestanie. Jak zobaczy, że jest głupi, po prostu w dzień chyba się schowa w ziemi i tyle. No, nie widzę tutaj żadnego miejsca z morsem czy z czymś takim. No nie wiem, z tego się kieł dropi. Cokolwiek to jest, to nie mamy tego. Niestety, a to można tylko w zimę dojechać, więc fajnie by było się jakoś postarać, żebyśmy mogli, wiecie, go dojechać. O, idzie do nas jakaś ręka. Skąd ona do nas będzie szła? Stąd. Trzeba wystraszyć frajerkę. Dobra. I co, i ona znowu będzie... Nie, dobra, przestraszyła się, czy znowu będzie do nas lecieć? Zaraz się dzień zrobi, to i tak już nam ogniska nie zgasi. Pamiętam, że za pierwszym razem nie ogarniałem, że mogę odstraszać te ręce. I ona po prostu przyszła, zgasiła mi ogień i zdedałem. To było straszne. Teraz nawet jak nam zgasi ten ogień, to i tak wywalone w nią. Kurde, najgorsze jest to, że jak ja ją tam gonię, to ona pomimo tego i tak nie znika. Zazwyczaj było tak, że jak wyganiałem ją już z tego tak jakby światła do tej ciemności, to ona znikała. No ale nie wiem, no nic, trudno. Postójmy tutaj. Okej, znikła. Ten owoc tutaj nam się schował. Weźmiemy go. Zbierzemy. Troszkę mi smutno jest, jak on wydaje taki dźwięk, że pada. <laughs> Może nie powinno mi być z tego powodu smutno. Dobra, widzę, że zrobiło się tu tak bardziej zimowo. Rzeczywiście się zrobiło. Mamy 20 jedzenia. Wiecie co? Może sobie już teraz te jagody zbiorę, no bo zaraz będzie straszna bieda z tym jedzeniem.
Pingwiny do nas przyszły. <laughs> Normalnie to bym je zaatakował, ale pewnie całe stado się na mnie rzuci i będę miał lipę. Fajnie, fajnie. Nie wiem, skąd one się tutaj nagle wzięły, ale fajnie, że przyszły. Patrzcie, ile tam mamy wszystkiego, bo te macki zabiły te pająki. Powalona akcja, wow. To mam jeszcze jakieś grzyby, ale to z nimi już trudno. <clears throat> Dobra, na czym chcemy się skupić? Na przepaleniu chyba tego, żeby nam na jedzonko starczyło. W zimę na pewno może być zimno, więc będziemy potrzebowali jakiejś czapki czy czegoś pewnie, jakbym miał zgadywać. Zresztą zobaczymy. Zapomniałem, że później jest taka chwila przerwa, bo jest wiosna, to jest taka spoko pora, a później jest już to lato, w którym wszystko nam się podpala. Ja nie wiem, czy do tego czasu wszystko ogarnę. Zresztą zobaczymy. Tak dokładnie, jakbym chciał tutaj sprawdzić, co potrzebuję na strażaka. Strażak powinien być chyba gdzieś tutaj. Nie, dobra, w tym nie będzie. On będzie... W świetle na pewno nie, w nauce? Dokładnie tak. Potrzebuję 15 kostek lodu i dwie diody. No niedobrze, bo z tymi diodami będzie straszna lipa po prostu. Okej, jakaś inna w ogóle jest muzyka w tej grze, z tego co zauważyłem. Nie będziemy sobie zbierali tych krzaków, bo one prawdopodobnie z nimi się nic nie stanie, ale po prostu nie będą w zimę już odrastać. Jakbym miał zgadywać. Nie mam pojęcia, czy tak jest. Tutaj mnie jeszcze nie było, więc przebiegniemy się w tą stronę, zobaczyć, co tutaj spotkamy. Fajnie, że muzyka się zmieniła. Niestety jeszcze śniegu nie mam, ale to nie wiem, pewnie musimy chwilę poczekać. Czekajcie, sprawdzę, ile się odcinek nagrywa. 19 minut, no to chillera. Tutaj mamy jakąś skrzynkę w ogóle, to przejdziemy się zobaczyć, co w niej jest. Mamy blueprinty. Kurde, nie mam pojęcia, do czego one nam mogą być potrzebne. To może nie będę ich brał. Jak znajdę, do czego one mi są potrzebne, to po nie przyjdę. No nie wiem, dziwne, dziwne. Tam widziałem, że Razor Blueprint był, a Razor to jest to. Brzytwa chyba dokładnie tak to się nazywa, ale nie jestem pewien. Dobra, tutaj nam się ścieżka chyba zaraz będzie kończyć niestety. No nie wiem, zobaczymy. Pobiegnijmy sobie do końca. Ja szedłem tutaj z myślą, że za tym biomem spotkam biom z kamieniami. Na przykład takimi złotymi. Fajnie by było to znaleźć. O! Dokładnie jest taki biom prawdopodobnie. Chyba że to nie jest ten biom. Kurde, nie wiem. To może być też biom z oazą. O, mamy oazę. Mamy 4 stopnie. To chyba nie jest nic dobrego, co nie? I widzę, że nam ekran lekko zamrózł. Jakbym miał w może nauce znaleźć jakieś rzeczy takie, wiecie, żeby To będzie w ubraniach na pewno. Nie, tutaj nic takiego nie widzę. Kurczę, co by mogło mnie uratować. Ja tutaj najbardziej szukam jakichś ciuchów, bo tutaj mam jakieś czapki. Może nie wiem, w tej grze chodzi głównie o czapki, a nie o ciuchy. No nie wiem. Myślę, że kapelusz mógłbym zrobić na spokojnie. Ale nie jestem pewien, czy on będzie wystarczający. Kurde, tak sobie biegam po tym biomie, bo myślałem, że tutaj będą złote kamienie, no ale niestety ich nie ma. No już trudno. Co, ogarniemy sobie pewnie zaraz ognisko, jeżeli spotkamy jeden trawy. No niestety chyba nie spotkamy. Prędzej dobiegniemy do naszej bazy. Jak wezmę sobie torcza w łapę, to powinno mi się zrobić cieplej. Mam nadzieję, że to nie działa tak, że w nocy robi się jakaś minusowa temperatura, przez co jeszcze więcej tracimy. I że będzie lipa. Zresztą zobaczymy. Teraz mi się ta temperatura podnosi. Nie wiem dlaczego. No dziwne to jest. Ale wiecie co? To będzie już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Elo.